Brak skinów cię dobija? To wejdź na GeForce Skin z kodem MEGA i odbierz darmową skrzynię oraz bonus dodatkowy. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, PaySafeCard. Natychmiastowe depozyty wróciły. Każde konto ma swój własny limit. Doładuj konto skinami już teraz. Na stronie obecnie trwa event. Otwierając skrzynki można zdobyć specjalną walutę. sto osób, które zgromadzą największą ilość waluty, otrzymają bonusowe skiny. Twórz własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Od teraz możesz kupić skiny. Stwórz lub dołącz do swojej wymarzonej bitwy o skiny, grając w trybie normalnym lub underdog. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziom, który pozwala otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odbierać bonus dodatkowy. Trafione skiny możesz wypłacać natychmiastowo. Nie zapomnij użyć kodu MEGA. Link w opisie.
Ny, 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 ny. No, jaki ładny grób. Zbieramy kwiatki. O. Czy... Porwał mi nuggetsa!
Drewniany, to uważaj na drzazgi. A czy nie można tak? Nieważne.
Bo ogólnie patrzcie. Ja mam tak? O.
To musi być full skupienie. Bo jak jeszcze raz usłyszę, że kurwa spermiara albo nie wiem, zapłodniłem cały świat za pomocą moich jaj, to ja nie wiem, nie wiem kurwa. Jak ja mam w to grać?
Co chcesz?
Ale ty dzisiaj ładnie wyglądasz.
To co chcesz? Aha, dzięki. Coś zjebał? Ej, idę zobaczyć, czy umył już łazienkę.
Was ist, was ist das?
Siemanko,
Siemanko.
Ja.
Was ist das?
Das ist sein Name.
Ah.
Mal laut sagst.
Okay. Hey bro, Siemanku Celu. Siemanku Celu. Ah. <laughs> I have no clue what it means, guys.
Jestem ciekawy, czy gościu wie, bo ta moja była już ma dziecko, czasami ogląda mnie, on wie, że jego baba miała sławnego kutasa w cipie. I że to jestem ja.
Jakbym miał wam wytłumaczyć, czym jest A D H D, to jest trochę tak, jakbym miał komputer i miał, nie wiem, na przykład giga, nie wiem, no na pewno zrozumiecie, ale A D H D to jest jakbyście mieli komputer, mielibyście zajebisty procesor, płytę główną, RAM, wszystko, ale dziesięcioletni stary procek. I powiedzmy obciąża po prostu ten procek resztę, nie? Dobra, widzę, że czat jak idioci się zachowują, więc myślę, że nie warto w ogóle z wami na takie tematy rozmawiać.
Ty, mamy jeszcze piwo, czy nie? Jeszcze jedno, bo ja rezerwuję.
Tylko muszę się przygotować, tylko momencik, dobra? Nie wiedziałem w ogóle, że my będziemy pierwsi razem już grać. Może mnie dziwnie słychać być, bo ja mam tak, taki pokój, mam trochę, wiesz, duży i może mnie być dziwnie słychać. Słyszysz mnie?
Słyszę.
Dobra, ja ciebie też słyszę, ale... No właśnie, kurwa.
No dobra, okej. Wygodniej troszeczkę, jakby były małe punkty to jest.
No jakaś k***a mnie cały czas zaprasza z nikiem Tymoteusz Puchacz. K***a jeba, no przecież zasłaniasz mi pół tej gry zajebanej! Przestań mnie suko zapraszać, k***a! I co myślisz, że cię przyjmę, kurwa, jak się nie znamy?
Borys, Borys! Borys, upominam cię, Borys!
I będę ci, kurwo...
Borys, pozytywny stream. Upominam cię, opanuj się trochę, bo teraz się trochę poniosło.
Jeszcze raz, kochanie?
A, a może to prawdziwy Tymek?
Prze, prze, przepraszam, jeszcze raz?
Nie możesz tak
No jest miły stream, ale k***a, kochanie, jakiś cwe... Ale zaprasza mnie, k***a. No dobra, przepraszam cię, ale ja nie... Dobra, ale nie wyzywam osoby, z którą rozmawiam.
Nieważne, to jest miły stream.
Ale nie wyzywam tej osoby, z którą rozmawiam!
Ale teraz rozmawiasz ze mną i nie podnoś głosu, bo w tym domu też jest miło, nie tylko na streamie. Martin, cicho. Miły, miły Borys.
Żebyś zrozumiał, widzę, nie? Ty właśnie skrobie sos. Chyba każdy wie, że sos to powinien być lejący, a nie żeby go skrobać.
These twenty-two people were easy as fuck, guys. Ah, he's fingering the shit again.
Długie, długie A W P. Idzie do góry.
Ja dałem tornado, plantuj.
Aqua,
E, poczekaj, pokaż kieszenie.
Nie, w sumie.
Kieszenie. Dobra, czysto.
To było nawet fajne.
No, prawie, prawie się udało.
Kurwa, żebyś przegrał, żebyś przegrał, żebyś przegrał.
Kurwa, wyjdź stąd! Kurwa, no ja jestem już zdekoncentrowany, kurwa!
Oj, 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 dobra, to... To będzie G G chyba.
Ja mam sto czterdzieści tętno spoczynku, więc graj do końca, bo ja mogę na zawał pierdolnąć w każdym momencie.
Today is the last day, guys. Last cinema. Fucking bitch.
Ale powiem wam, kupę taką dzisiaj zrobiłem, że no mówię, chyba jestem zdrowy. Taką kiciurę dobrą, zdrową zrobiłem. Tomek miałby na dwa dni chyba jedzenia.
<laughs> Mandat od wyskur... Ja wam dam, kurwa. Okulary zgubiłem, dwieście euro mandatu. Ty, kurwa, auto oddam. To przyjedź do mnie do Polski, nie mandat pewnie. Ja pier... super wycieczka z niej. Super, super stream.
Nie wiem, jak to się mówi.
O i to też mi się w tej Fifie nie podoba. Właśnie, że...
Celujesz gdzie indziej i gdzie indziej ci podaje?
Tak, dosyć często tak mam, no. Ale widzowie zawsze wpierdolą, że to ja źle celuję, więc nawet się nie kłócę.
O kurde!
Nie kurwo jebana, no!
Jutro Last Dance Janka, widzę nóżka lata, fajnie by było, gdyby było tyle samo ludzi co w środę, żeby zobaczyć ten kontrast.
Dawaj, jeszcze raz musimy to zrobić, kurwa, dubel.
I strata posiadania piłki.
Daj, daj, ja.
Trzymuje się przy piłce, może wybrać podanie.
O! Kurwa, czekaj, dubel, jeszcze raz, bo się mecz zaraz skończy, szybko. Weź, weź piłkę mi. Weź mi piłkę. Graj, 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 szybko. Ja ten i już gramy, gramy, akcja.
Pato.
Kurwa, co ten Van Dijk mój robi? No!
Świetnie teraz zablokowany. Czy coś będzie z tej sytuacji?
No! No! Kurwa, strzel bramkę, morkysuchar!
Znowu są przy piłce.
No i dub, dubel. Kurwa! No proszę cię, strzel! Masz dziesięć minut! Ja tu się podło... No dawaj! Kurwa! No strzel bramkę!
Ja wczoraj i przedwczoraj, w sensie wczoraj brałem prysznic i stanąłem dupą do otwierania, wiesz, w prysznicu, nie? Drzwi. I się zesrałem podczas prysznica. W sensie nie, że zrobiłem kupę do brodzika, tylko puściłem bąka. I przez ciepłą wodę i to wszystko zrobiła się taka haszkomora, że myślałem, że się zeżygam. I nigdy tak szybko nie myłem swojego, że tak powiem, przyrodzenia i swojego odbytu i całego ciała, żeby wyjść tylko spod tego prysznica, żeby nie zwymiotować.
A, telefon nie wziąłem, nie zapłacę. Yy, yy, wait, okej.
Yeah.
Wait, wait. Telefon nie wziąłem. Okej, fast. Bo, ma, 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 let's go. Yy, card.
Oj kur... czekaj, pad mi się wyłączył chyba. Co jest?
No jak pad się wyłączył?
Jaja w chuj. Nie działa mi pad.
Mi też nie działa.
To jest granie na komputerze.
Tobie nie działa?
Na tobie działa?
Kur... No nie, czekaj, odpinam, podpinam. A nie, ja jestem czarnymi. <laughs> Dobra, czekaj. Ja mam gorączkę, czy można już poddać ten mecz?
To jest zjebana mapa, kur...
Donacie Tu jest.
jest. Jest środek, jest u góry, do góry, na górę, na górę.
Ty, za tobą mamo, za tobą, za tobą, lewo, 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 lewo. Mamo.
Kuźwa.
Go, go, go. I, i trzydzieści centymetrów, okej? I puszczaj.
No, no.
No.
Czekaj, muszę się obrócić.
Kurwa, no.
Już.
Nie tak. Co ty zrobiłeś?
trzydzieści centymetrów.
Ale dlaczego to wyrzuciłeś?
No nie miałem rzucić, no rzucić miałem!
Ale, ale, ale to nie miałem.
No co?
Ale ty miałeś upuścić to!
Co? Nie. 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 Naprawdę? Naprawdę? Ja myślałem, że mam obrócić i tak zrobić.
Mi się podoba, że próbuję się bronić jakoś tak w miarę sensownie, kurwa.
No... Je...
Momentami, ale momentami nie wiem, co się dzieje. I fajnie, jakbym ktoś powiedział, co w danym momencie źle zrobiłem. To nikt nie mówi, tylko kurwa piszą, że wpierdalam gówno na przykład, no nie?
<laughs> Ja pierd...
Kurwa, śmiecie jebane, no. I później odpowiadam takiemu, że wypierdalał i taki kurwa paluszczak robi z tego klipa i mówi, że ja jestem toksyczny.
No nie. Dobranoc! Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, co się zadziało.
O Boże, ale to chciałam zjeść. O Jezus, ale miałam chcicę na coś takiego. Twitch? Chuj.
Lekcją na życie, żeby więcej remontów nie... O ta szmata jebana! Od trzech dni mnie molestuje i nie chcę wylecieć z tego domu. Nie wytrzymam z tą muchą. Wiecie, jak są muchy? Są, muchy dzielą się na muchy, muchy i na muchy ku... To to jest kurwa. Ona nie jest taka głupia. Wczoraj jak był stream, latała tu w kurwie, ja już nie chciałem robić scen. W kurwie normalnie rozumiesz ją, że jak wyszedłem stąd, to poszła za mną do sypialni i sobie po, i siadała na, na ręce na ten. I sobie pomyślałem wtedy tak, o jednak to przysłowia to mają, że jak leci mucha, to do gówna, mówię, jednak to jest prawdziwe przysłowie. Jednak to jest prawdziwe.
Jeszcze nie idziemy, spać będziemy chlać. Jadą świry, kurwa mać. Całą noc będziemy ćpać, będziemy chlać. Ostro w palnik trzeba dać. Jeszcze nie idziemy, spać będziemy chlać. Jadą świry, kurwa mać. Całą noc będziemy ćpać, będziemy chlać. Ostro w palnik trzeba dać. Jeszcze nie idziemy, spać będziemy chlać. Jadą świry, kurwa mać. Całą noc będziemy ćpać, będziemy chlać.